Koszt zabezpieczenia belgijskiej rodziny królewskiej wyniósł w zeszłym roku prawie 21 milionów euro. To średnio 57 tysięcy euro dziennie, co wywołuje poważne pytania o wydatki publiczne. Ochroną zajmuje się specjalna jednostka Policji Federalnej, około 200 funkcjonariuszy z Królewskiego Oddziału Ochrony. Chronią oni króla Filipa, królową Matyldę, następczynię tronu Elżbietę i innych członków rodziny, zarówno w kraju, jak i za granicą. A to nie wszystko. Dodatkowe 3,5 miliona euro pochodzi z Ministerstwa Obrony i pokrywa wydatki na personel wojskowy i podróże lotnicze rodziny królewskiej do takich krajów jak Hiszpania, Francja czy Niemcy. W sumie sam budżet na bezpieczeństwo przewyższa już oficjalne roczne dotacje, jakie otrzymuje rodzina królewska. W ciągu zaledwie 4 lat koszty wzrosły o 40% i to nie tylko z powodu inflacji. Inne jednostki policyjne zaciskają pasa, więc niektórzy pytają, dlaczego pałac tego nie robi? Można to częściowo zrozumieć, księżniczka Elżbieta studiuje za granicą. Ale mimo to pojawia się pytanie, czy nie przesadzono? Pałac Królewski i Policja Federalna nie komentują tych doniesień ze względów bezpieczeństwa. Ale wobec rosnącej liczby pytań, chodzi już nie tylko o ochronę monarchii, ale o to, czy obywatele czują się bezpiecznie z takimi wydatkami.